Już niebawem częstochowscy kinomani będą mogli zobaczyć najnowszy film Kacpra Anuszewskiego zatytułowany Konfuzja. dziewięćdziesiąt siedem minut naprawdę dobrego kina. Nie będziemy w tym miejscu zdradzać fabuły, ale należy powiedzieć, że w obsadzie znajdziemy sporo znanych nazwisk.
W filmie zobaczymy sporo znanych aktorów, ale również gościnnie wystąpili w nim sportowcy i influencerzy. Na projekcji będą obecni twórcy filmu. Odwiedzą nas Kacper Anuszewski, Marek Siudym, Łukasz Dedyński i Katarzyna Baran. Zapewne będą chcieli zaprosić widzów na film, a po seansie spotkają się z nimi po to, aby porozmawiać o filmie, o spostrzeżeniach widzów, no i porozmawiać na temat cały czas niewyjaśnionej historii, która właśnie była inspiracją do stworzenia tego tytułu.
Projekcja filmu w kinie studyjnym O K F Iluzja już piątego maja o godzinie dziewiętnastej.